Witam serdecznie, drogie panny. Zapraszam Was na czytanie kart tarota Aura Tygodnia. Jest to prognoza mówiąca o tym, jaki będzie klimat nadchodzących siedmiu dni, co może się udać zrealizować w tym tygodniu, a co może przysporzyć trudności. Gwiazda w tarocie symbolizuje optymizm, zadowolenie z życia, sztukę, życie w zgodzie z naturą. Niewykluczone, że wielu z Was zapragnie choć na chwilę oddalić się od miejskiego zgiełku i odpocząć na łonie przyrody. Wiele panien może odczuć przypływ nadziei, intuicji, dać się zainspirować lub inspirować innych. Gwiazda zapowiada też harmonię wewnętrzną, ukojenie, takie dające światełko w tunelu. Powinien być to też dla Was tydzień obfitujący w przyjemności. Co może się udać pannom w tym tygodniu? Idąc za inspiracją płynącą z energii gwiazdy, możecie znaleźć rozwiązanie jakichś problemów w pracy czy domu. Przyjdą nowe pomysły, które wreszcie przybliżą Was do realizacji jakichś wcześniej nakreślonych planów. As buław to siła działania, energia, chęć do życia. Dla części z Was może on oznaczać namiętny czas w związku lub nową sercową znajomość. Co może przysporzyć trudności, czy na co powinniście bardziej uważać? Starajcie się w tym tygodniu nie dać sprowokować prostackiemu czy grubiańskiemu zachowaniu kogoś w waszym otoczeniu. Pamiętajcie też, że zbytnia pewność siebie może być zgubna i prowadzić do nieporozumień. I jeśli staniecie przed podjęciem jakiejś ważnej decyzji, starajcie się nie dokonywać wyborów pod wpływem chwili, impulsu czy zbyt emocjonalnie. Niektórzy z Was mogą mieć problem z uznaniem argumentów swojego rozmówcy. Postarajcie się wtedy na, postawcie wtedy może bardziej na dyplomację i umiejętne wymienianie poglądów. Dziękuję Wam serdecznie za to, że oglądacie, że jesteście. Życzę Wam pięknego tygodnia, pełnego spełnienia marzeń. Zachęcam Was do subskrypcji kanału i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych czytaniach. Pozdrawiam Was serdecznie.